Cześć serduszko, buźka, buźka, moje dziecko Boże, błogosławię Ci w dniu dzisiejszym. Dom i rodzina chrześcijański Ci błogosławię. No, tu na tym filmiku nagram wysoci, co ma wysoci paniki, kto dostaje panik, że dusi go, dusi go, że go dusi wysoci, że kołacze mu serce, ten i tak dalej. I na jakim środku to się robi wysości i przeciwdziałanie wysości temu, temu środkowi. No. Panik dostaje się wysości na oxytocynie, oxytocynie, czyli z lewej strony wysości sześć wodorów, z góry, z góry wysości, yy, yy, przepraszam, z lewej strony wysości sześć tlenów, z góry sześć wodorów i z prawej strony wysości sześć, sześć węgli, sześć węgli. Czyli wodór jest wysości chwila obecna, tlen siebie wysości i przyjemności, no węgiel, węgiel wysości yy, daje efekt, daje efekt yy, pewności siebie, pewności, pewności, ale tlen jest to pewność siebie jest i chwili obecnej, pewność siebie w chwili obecnej. No i tu też na tym filmiku nagram wysości, kto do, yy, ten, obłędy jak się leczy, obłędy jak się leczy, bo to oxytocynką się leczy obłędy, oxytocynką się leczy obłędy. Bo brakuje tego, jak ktoś źle przeżywa właśnie siebie, siebie w chwili obecnej, w siebie w chwili obecnej pewności, czyli wpiera grzechy, wpiera grzechy, wpiera grzechy wysości, wbrew sumieniu robi, kłóci się z sumieniem, ten dostaje wysości, ten obłędu, ten dostaje obłędu. No i liczę, jak niechrześcijanie mają wysości siedemdziesiąt grzechów mogą popełnić, żeby zmiana nastąpiła w organizmie. Tak wysości ten obłęd liczę czterdzieści razy wysości, że może myśl kłócić się z sumieniem i, i wbrew wyrzutom sumienia robić, żeby wysości ten zmiana w organizmie nastąpiła. I to tak wysości jak ten, ten razy dziesięć razy dziesięć wysości, te czterdzieści razy dziesięć wysości i już, i już wysości jest zmiana, zmiana na D N A. Jest zmiana na D N A. No. I choróbstwo wchodzi, a tak jak sto czterdzieści razy zmian może nastąpić w organizmie. No to obłęd, to obłęd. I leczenie obłędu właśnie jest tą oksytocynką. Oksytocynę się daje. Bo jest jeszcze oksytocyna wysości, to jest oksytocyna wysości Jarka Lichwały. Są trzy rodzaje oksytocyny. To, to jest Jarka Lichwały i Jezusa oksytocyna. Tam właśnie tlen, węgiel i wodór, bo jest jeszcze z lewej strony i z prawej sześć wodorów i do góry tlenów sześć. To, to jest oksytocyna Jezusowa, Jezusowa.
Ona daje wysokość, to, to wysokość siebie daje, daje pewność siebie, tak żeby wysokości, że nie ma gonitwy myśli i echa myśli, gonitwy myśli nie ma, gonitwy myśli nie ma i że przyjemności, gonitwy myśli nie ma i że przyjemności y, twoje myśli są i wystarczająco, wystarczająco głośne dla ciebie wysokości, a nie wyciszone, nie wyciszone, że ktoś inny wysokości przejmuje ci władzę nad twoim ciałem, nad twoją wolą. To jest oksytocynka Jezusowa, jeszcze jest oksytocynka wysokości Jarka, Jarka Lichwały wysokości, co daje déjà vu, pewność siebie, pewność siebie. Czyli z lewej strony sześć wodorów, z prawej strony sześć wodorów i do góry sześć węgli, do góry sześć węgli. Z cukru ona powstaje, oksytocynki z cukru powstają. I to ona daje pewność siebie wysokości, że nie jesteś, że jesteś pewien wysokości, że już byłeś w wysokości. Masz błędną pewność siebie, zawyżoną na przykład, albo obniżoną, że byłeś w wysokości już w tym miejscu, czy tam, że ten film już obejrzałeś, oglądałeś już kiedyś i tak dalej, i tak dalej. Wysokości daje takie pewności siebie błędne. To są oksytocynki, a do, a do obłędu wysokości to jest ta Jarka, Jarka Jezusa oksytocynka służy. No wybrakuje jej, wybrakuje jej. No i ona podtrzymuje wysokość, ta oksytocynka podtrzymuje wyobraźnię i chwilę obecną podtrzymuje, że nie zapada się w sobie wysokości i nie ma tych obłędów. Bo w czasie obłędu jest odsłonięcie myśli, że rozmawiasz z innymi, jesteś wszędzie, jesteś wszystkim wszędzie, wysokości i tak dalej. I rozmawiasz z każdym wysokości, telepatycznie się komunikujesz i tak dalej. No, odsłonięcie myśli, że rozmawiasz z drugą osobą jest. I z kim tam chcesz, z kim tam chcesz. To przez te wróżki przeskakują na wyższy, wyższy poziom ewolucji wysokości te, te z obłędami. Tak im się wydaje. I to głoszą, i to głoszą, jak mają obłęd. I w głębokich psychiatrykach się ląduje wysokości, bo to, to i trzy razy, trzy razy wysokości w tygodniu nastąpił wysokości taki obłęd i cztery razy w tygodniu. On długo nie, on trwa wysokości i dwa, trzy dni może trwać taki afekt, afekt wysokości obłędu, obłędu. Ale to trzeba do, do zaśnięcia, do zaśnięcia, do zaśnięcia, do zaśnięcia. Yy, on, on trwa do zaśnięcia. To trzeba się od razu, jak masz obłęd, po, usiłować, położyć spać. I to na minutę po, po przyśnięciu sobie już, już mija obłęd. Mija obłęd. No, ale to trzeba mieć, a obłęd, na obłędzie nosicie, nosicie. Nie chce się spać, chce się myśleć, chce się chodzić, chce się robić, wysokość i tak dalej. Nosi człowieka. Nosi człowieka, że ciężko się uleżeć i spać na obłędzie.
Ale tak trzeba się nauczyć, tak trzeba się nauczyć. Rispolept, jak ktoś bierze rispolept i jest naświetlony, jak wywołać sztucznie obłęd, to jak ktoś bierze rispolept, rispolept i naświe-, naświetlać go, naświetla, naświetlali go, kosmici go naświetlają na przykład ten. Bo jest punkt w mózgu, wysokości, że jak magnesem naświetlasz, to wysokości czujesz to towarzystwo drugiej osoby. Towarzystwo Boga czujesz wysokości wtedy. No, no, ale to też i drugiej osoby wysokości. No, ale to się, to się właśnie naświetla mózg wysokości, nie wiem dokładnie który punkt. No i wysokości dostaje się obłędu, wysokości towarzystwo innych osób, odsłonięcie myśli jest na obłędzie. No i tak to, i tak na rispolepcie mnie kosmici naświetlają. Tylko że już wysokości mam tak, wysokości już zanika ten, tę możliwość obłędu na, na, te, na tej tabletce. Mam już tak wysokości, że jak się nie napiję, to mi nie wywołają obłędu. Dopiero jak się napiję, to mogą, to wywołają mi obłęd. No, a jak się nie, a jak nie piję, to nie, nie, nie mają możliwości wywołać mi obłęd. No tam jakieś parcie na oczy czuję i to tylko tyle. Nic więcej. Najwyżej normalna dyskineza następuje, a nie obłęd. To już poprawa stanu zdrowia mi ten, a jeszcze trzy cztery miesiące już napiję się wysokości i też mi nie będą mogli wywołać. Bo mija choróbsko, mija choróbsko mi. Na rispolepcie uwarunkowane. No. I tak to, to tak sztucznie można wywołać obłęd osobą na rispolepcie. Co tam jeszcze ciekawego o obłędzie wysokości bym powiedział, bo później po-, będę opowiadał coś o tym, no, o, ty, o tych panikach wysokości, że ścisk w klatce piersiowej czują i, i wysokości duszności i tak dalej. Może nie duszności, ale ścisk w klatce piersiowej i wysokości ten. No i duszności przy okazji też, efekt duszności jest, jest wysokości i kołatanie serca. To później opowiem jeszcze o tym, o, o, o oxytocynce. No, bo oxytocynce, o obłędzie czy jeszcze wszystko opowiedziałem. O błędzie czy coś jeszcze ciekawego bym opowiedział? Sztucznie jak wywołać jest, no leczenie takie normalne to aha, leczenie jeszcze jest obłędu i tutaj do tej oksytocynki jeszcze ten relanium można podać, żeby, żeby się wy, wyluzował człowiek. Relanium jeszcze do tej oksytocynki można podać, jak się, jak jest ten obłęd. Mhm. I no i to, to, to wysokości, <clears throat> no to, No. Tak, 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 tak to wygląda, tak to wygląda. Jeszcze jest leczenie obłędu wysokości tym atropiną, atropiną, ale to ten atropiną i relanium, i relanium. Też obłęd mija. To są dwie tabletki wysokości. Tylko że na atropinie i relanium, jak jesteś niechrześcijaninem, to dostajesz fobii, fobii, dostajesz wysokości fobii, wysokości nieistnienia. Fobii nieistnienia. Przed snem to się objawia. Tak niepokój cały dzień, a tak ta, na tej atropince, a, a później fobii wysokości nieistnienia się dostaje. Nie, przed snem fobii nie, nieistnienia jest, że się strach zasnąć, strach zasnąć, że przestaniesz istnieć. I bakterie też są takie, które to wywołują, a to idą, idą się psychiatrycznie leczyć zamiast sobie antybiotyk wziąć. Czy plechy są też, które to wywołują i tak dalej. To, to, to jest to choróbsko. Niekiedy słyszę, jak mi krzyczą ludzie przy, przy, przed snem wysokości z przerażeń, przy zasypianiu. To jak się, no bo to dostają wysokości na, na dystymii. Trzeba mieć dystymię, żeby ta atropinka tak działała, żeby te fobie wysokości się rozwinęły, wysokości ten, fobie, fobie nieistnienia. Trzeba mieć dystymię, czyli co pięć sekund uczuć niepokoju lub przykrości. No a to mają, ma każdy niechrześcijanin od zaczęcia seksualnego siebie albo od osiemnastego roku życia. Niechrześcijanin to ma tą dystymię. No i tak to wygląda, i tak to wygląda. <clears throat> Co nawrócicie, to atropinka w wysokości działa dobrze. Relakcik, najwyżej troszeczkę może być problem ze snem, a to pięć minut dłużej poleżysz sobie po prostu i nic więcej. To tak, to, to, to atropin, jak jest ta bakteria, to, to nie wywoła tych, tych, tych wstrząsów wysokości. Chrześcijaninowi, chrześcijaninowi. A nie chrześcijanin cierpi. Tak to wszystko, tak to wszystko wysokości, a to skutki uboczne wysokości atropinki i wysokości ten i przyjemności yy, relanium, relanium i relanium. A lepszym środkiem jest ta oksytocynka, bo ona uzupełnia wysokość tego wybraku i zmysł, tu jest zmysł wysokości orientacji porażony, wzroku orientacji. Zmysł, zmysł wzroku porażony jest. Ale tam, gdzie się w orientacji przestrzennej wszędzie kuma, to, to, to jest wysokości, że nie wiesz, czy jesteś w pokoju, czy jesteś na dworze i tak dalej. Wysokości zmysł orientacji jest. I echa myśli są, i echa myśli są, na obłędzie są echa myśli, że pomyślisz o tym, pomyślisz o komórce, chcesz o czymś innym, myślisz o czymś innym, a jeszcze echo, a jeszcze powracam ta myśl, że myślałeś wysokości o komórce.
A myślałeś już o stole, a myślisz później o stole, to jeszcze wraca echo myśli wysokości o komórce i zajmują te myśli wysokości, bo to są wspomnienia jakieś wysokości o czymś innym, to wysokości już nie możesz myśleć o stole, tylko powracasz z powrotem do komórki wysokości, co tam widziałeś czy coś tam. Echa myśli są jeszcze na obłędzie. <clears throat> No a oksytocynką wysokości, skutkiem ubocznym oksytocynki jest właśnie ten ścisk w klatce piersiowej, duszności, zwężenie wysokości oskrzelików, że są, że to są rzeczywiście nie, są nie tylko, nie tylko, to są somaty, nie, nie, nie fikcyjne urojenia wysokości oddechowe, e, emocjonalne, tylko, fi, fi, tylko rzeczywiste wysokości skutki wysokości, ścisk w klatce piersiowej czuć na oksytocynce, na oksytocynce, tej Jarka Jezusa, Jarka Jezusa, <clears throat> no i zwężenie, zwężenie wysokości tchawicy, wysokości tchawicy zwężenie, bo to też i do tchawicy idzie, zwężenie, to są ten skurcze tchawicy, tchawicy skurcze i lepiej serce czuć, lepiej serce czuć na tym, jak bije, jak bije wysokości, bo oksytocynka, ta wysokość, którą wymieniam, ona w medycynie służy wysokości do bólów, do bólów poronnych wysokości, do, skur-, do skurczów poronnych wysokości. Ona działa tak na mięsień, skurcze poronne robi. I to skurcze robi gardło, przełyku i tak dalej. I duszą się, duszą się te osoby. <clears throat> No. Ona, ona też do skurczów wysokości. No i lek, lek na to, jak już do, tym wysokości mają fobię wysokości, ten fobię wysokości, to lek wysokości, yy, co mają, co mają paniki, co mają paniki, że im się serce, że zaraz zawał serca dostaną i tak dalej, to się podaje im wysokości przeciwskurczowe wysokości ten, przeciw, po, po, przeciw, poro, przeciw zatrzym, tabletki wysokości przeciw zatrzymaniu wysokości akcji poro, porodo, porodowej, przeciwskurczowej, wstrzymanie akcji przeciwskurczowej. Takie tabletki jak się podaje wysokości, to też działa na tchawicę oddechu. To może być ścisk wysokości lewej strony, strony lewej ręki wysokości, to oxytocynka może wywołać, że zawał serca dostajesz wysokości, bo efektem zawału serca jest właśnie ból, ból lewej ręki wysokości, to też mięśnia tego lewej ręki, lewej ręki wysokości, ko, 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 koło tutaj, koło tu yy, barku, barku wysokości, tutaj, tu, tutaj ścisk wysokości może wywołać, że wrażenie wysokości fizyczne jest, że zawał serca miałeś wysokości i tak dalej, i tak dalej. <clears throat> No, to środki się podaje, jak oni mają te paniki, sześć godzin trwają, czy osiem godzin taka panika trwa, to wystarczy środek zażyć wysokości, nie trzeba w tablet, w zastrzyku, nie trzeba w zastrzyku, można zjeść, zjeść to, to już słabiej trochę działa, nawet nie słabiej wysokości, nawet nie słabiej. Można zjeść sobie normalnie ten, ten środek, to żeby mieli w domu wysokości, te osoby, które mają paniki, no, Te, tego rodzaju paniki, co mają. Jeszcze są inne paniki, a tego nie wymienię wam. To już dla siebie zostawię. <clears throat> No. Ale te, te, tego rodzaju paniki wysokości ten, jak to wywołać czy coś, to, to dla siebie zostawię. No. Oksytocynki podaje się właśnie przeciwko, przeciwko skurczowe wysokości ten, macicy wysokości środki. No to to i poluźnia się gardło się poluźni i wszystko się poluźni, że, że im to mija. I nie ma problemu, nie ma problemu. A to dostają osoby, ten, osoby bydlaki, bydlaki dostają, dostają wysokości ten, na oksytocynce wysokości, na oksytocynce wysokości, bydlaki dostają wysokości tego choróbska. I też sztucznie można wywołać to choróbsko. To choróbsko, jakby ten trzydzieści procent sztucznej osoby, ale tylko bydlaki, bydlaki, to trzydzieści procent z nich wysokości dostanie właśnie tych, tych panik wysokości, jak będzie miał obłęd, to skutkiem ubocznym będzie właśnie te, te paniki będą wysokości. Te paniki będą skutkiem ubocznym. No ale to tylko bydlaki dostają, czyli by coś, ktoś, kto chciał dobijać drugą osobę, podtruwać osobę drugą chciał i podtruwanie wysokości, to jeszcze procent jest wysokości dwadzieścia procent z podtruwania, że nawet nie musi być wielkim bydlakiem, a mu się to, a mu, a mu ten, a na oksytocynce będzie miał te skurcze, te skurcze będzie miał sztucznie wywołane klatki piersiowej, yy, jak podtruwać chciał, bo to wtedy alkohol by coś osoby, które, które by coś podtruwać chcą osoby yy, i tam nieczyste jedzenie dawać, nieczyste jedzenie dawać, podtruwać chcą, to przyjemności ten, im się wytwarza, im się wytwarza alkohol w komórce, ale on idzie do krwi, bo tak jest komórkowy alkohol, a on idzie, tym osobom idzie do krwi, a, a to jest katalizator. Alkohol jest katalizatorem oksytocynki wysokości. Ale to trzeba być bydlakiem, żeby to mieć, bo tak to nie dostaniesz tego. No. No, a z, z obłędami wysokości osoby zazwyczaj są bydlakami. Niekoniecznie, niekoniecznie. To tak trzydzieści procent osób z nich wysokości będzie miało wysokości te skurcze klatki piersiowej, ale to się podaje właśnie te przeciw, przeciw, yy, przeciw wysokości, yy, ten yy, skurczowe wysokości środki wtedy się podaje. No i to tyle, i to tyle. Co tu jeszcze na ten temat bym mógł powiedzieć? Chyba to to wszystko. Myślę, że to to wszystko. Nie pić, nie pić alkoholu, by coś, to, to, to trzydzieści procent by coś wtedy, wtedy osób będzie z obłędem, będzie mogło przyjąć wysokości ten, będzie mogło przyjąć.
Jak to nie pić alkoholu?
Albo jak jest choroba, no, no, <laughs> no to będzie mogło przyjąć dwadzieścia procent wysokości, więcej osób wysokości o dwadzieścia procent do oksytocynki i nic jej nie będzie tej osobie. No.
Bo tu, tu, tu charakteryzatorem jest alkohol i że jesteś bydlakiem, w zasadzie to, to osoby dostają właśnie. Co dobijać ciało innych, w zasadzie znęcać się nad innymi i tak dalej. No. Lub, lub widziały winnego wysokości i się chciały znęcać, a nie rozróżniają chrześcijanina od niechrześcijanina i to przenoszą później na życie. Bo to się rozróżnia wysokości. Bo jak nie rozróżnia, a chce bić wysokości osobę, to, to, to też, to też wysokości mu się tak może stać. Ale to szczególne bydlaki. To tak określiłbym bydlaki wysokości to mają. No, takie agresywne osoby bydlaki. No i to tyle. Czy coś jeszcze bym chciał dodać do tego? Myślę, że to wszystko. Myślę, że to wszystko. To dałem dwa, dwa sposoby, jak się leczy wysokości. No tutaj dałem, jak się leczy obłęd. Obłęd jak się leczy dwoma sposobami. I dałem lek na te, na te, na te wstrząsy wysokości, ten, na paniki, na paniki. No. No i to tyle, i to tyle.